Cześć, w dzisiejszym odcinku wytłumaczę Wam, o co chodzi dokładnie z regulacją napędu CVT. Także zapraszam. Będziemy wszystko omawiać na silniku 139 QMB, ponieważ takowy silnik posiadam i mogę dokładnie zweryfikować każdą jego część. Jak tutaj widzicie, zabrałem różne paski i je porozcinałem. Jeden z tych pasków jest właściwy. Konkretnie chodzi mi o szerokości, ponieważ możecie dostać paski węższe, które są krótsze, mają taki sam kąt. Możecie dostać paski szersze o tym samym rozmiarze, a możecie dostać paski po prostu o rozmiarze, który jest właściwy. I od razu obalam tutaj mit, pasek nigdy Wam się nie wydłuży, nie rozciągnie. Także najpierw zapoznajmy się z budową paska napędowego. Pasek napędowy mierzymy po wewnętrznej jego stronie. Nie mierzy się po zewnętrznej jego stronie, ponieważ po zewnętrznej zawsze ten wymiar będzie większy. Pasek pracuje wewnętrzną stroną. Jego wewnętrzna strona jest odniesieniem do przełożenia, czyli średnica wewnętrzna, która styka się paska na korektorze, która będzie na przykład wynosiła 50, a na zewnątrz ta średnica będzie 70, to liczymy, iż koło ma przełożenie 50, na przykład przejmijmy do 100 na przodzie, czyli mamy przełożenie 2 do 1. Nie liczymy to na zewnątrz i zawsze trzeba uwzględnić wewnętrzną średnicę, gdy liczymy przełożenie. Pasek jest zrobiony pod danym kątem. W tym przypadku jest to kąt 30 stopni. U góry mamy szerokość tego paska 18 mm, na dole jest to 16,3 mm mniej więcej i wysokość tego paska jest to 9 mm. Zobaczmy sam wariator. Sam wariator, jak widać, nie będzie Wam pracować od najniższego punktu, ponieważ najniższy punkt jest to podfazowanie pod tulejkę, sama tulejka z brązu czy też z innego materiału oraz tuleja, która wchodzi do środka. I pasek zawsze musi się opierać całą swoją powierzchnią, jest to bardzo ważne, na wariatorze i musi być w możliwie jak najniższym położeniu, aby wykorzystać całą drogę jego przechodzenia z najniższego punktu do najwyższego punktu. Co już na tą wysokość wspinania tego paska decydują ścieżki rolek oraz długość tulei. Pasek musi się opierać i na korektorze momentu obrotowego, i na wariatorze. Kolejną rzeczą jest przeciwtalerz. Jak widać, przeciwtalerz również ma swój uskok. Jest to podyktowane tym, iż musi być ten uskok pod nakrętkę, pod zabierak, pod tulejkę No i niestety musi to mieć, inaczej po prostu nie moglibyśmy właściwie dokręcić nakrętki. I również musimy wziąć to pod uwagę. Kolejno korektor momentu obrotowego. On również ma swoje podfazowanie, ponieważ te talerze są podwinięte i możliwie pasek powinien być jak najwyżej na korektorze momentu obrotowego, aczkolwiek musi dolegać całą swoją powierzchnią do ściany, czyli to podfazowanie w chińskich pojazdach, w 10-calowych skuterach, ponieważ tylko takie posiadałem, ten pasek nie będzie Wam idealnie współgrał. Dlaczego? Głównie dlatego, iż wariatory są po prostu tak skonstruowane, że jeśli ten pasek będzie idealnie z tyłu na korektorze momentu obrotowego, będziemy mieli przyspieszenie, aczkolwiek nie będzie się wypiętrzał do samej góry na wariatorze. I jest coś za coś. Nie wiem, jak ma to miejsce w przypadku wariatorów tuningowych, WE Motor i tak dalej, ponieważ tego jeszcze nie testowałem, aczkolwiek tutaj głównym ograniczeniem jest właśnie ten wariator. Wewnętrzny talerz korektora momentu obrotowego również na dole ma swoją fazę, gdzie dwa talerze się zbiegają do kupy. I również ten pasek nie może niżej zejść, musi się opierać całą powierzchnią. Zejdzie Wam niżej, to gwarantuję Wam, iż wywinie go na drugą stronę i po prostu się obróci nacięciami do góry. I teraz obliczmy sobie średnicę bez załamań, ponieważ to jest ważne. W moim przypadku seryjny wariator, seryjny korektor momentu obrotowego są to następujące wartości. 27 mm najmniejsza średnica, gdzie może pracować pasek, oraz 86 największa średnica, gdzie może pracować pasek. Są to wartości skrajne, czyli nie obliczam tutaj wartości paska napędowego, tylko same średnice. Korektor momentu obrotowego 114 mm oraz 52 mm. Przeciwtalerz oczywiście ma swoją troszkę większą średnicę, ale go nie uwzględniajmy, ponieważ wystarczy nam wariator oraz korektor momentu obrotowego. I patrzcie, zrobiłem taki schemat. Wariator, korektor momentu obrotowego, osi. Te czerwone punkty to są oczywiście tulejki bądź wałek sprzęgłowy. Czarne punkty, czyli czarne okręgi, to są nasze krańce tych właśnie wymiarów. W najniższym położeniu, czyli gdy skuter odpalamy, pasek napędowy ma przełożenie 1 do 3,555. Już mówię, dlaczego takie akurat mi wyszło przełożenie. Jeszcze raz powtarzam, wewnętrzna średnica paska napędowego jest naszym wyznacznikiem przełożenia, czyli wariator ma 27 mm, a korektor momentu obrotowego ma 114 minus 18 mm, ponieważ pasek jest szeroki na 9 mm, odejmujemy 2 razy 9 i wychodzi nam 96 mm. Więc tutaj mamy przełożenie 27 na 96. Oczywiście analogicznie mielibyśmy 10, z tyłu 100, no to mamy przełożenie 1 do 10. W najwyższym przełożeniu, czyli gdy jedziemy skuter, gaz na max, mamy przełożenie 1 do 0,764, ponieważ wariator ponownie 86 mm minus 18 mm to jest 68 mm. Korektor momentu obrotowego tym razem 52 mm i wychodzi nam takie przełożenie. I ile ten pasek może się przemieścić? Bo logicznie jak z przodu się przemieści, to z tyłu się przemieści o tyle samo. Z przodu wyjdzie Wam 5 mm do góry, z tyłu zejdzie 5 mm do góry i tak to funkcjonuje. I tutaj trzeba znaleźć złoty środek. Oczywiście to, ile się przemieści, w głównej mierze ma wpływ na to, jakie będziemy mieli przełożenia. Na wariatorze może się przemieścić 25 mm, na korektorze momentu obrotowego może się przemieścić 24,5 mm. Są to bezpieczne wartości, tak aby pasek był cały czas, całą swoją powierzchnią oparty o talerze. Średnica zewnętrzna jest to 86 mm, wewnętrzna 27 mm, ale do tej średnicy wewnętrznej musimy dołożyć grubość paska napędowego, czyli 9 mm. I liczymy sobie, ile może nasz pasek się unieść, czyli 86 minus 36 równa się 50 mm. Tą wartość dzielimy na 2 i wychodzi nam, iż ścieżka tego paska może wynieść 25 mm z dołu do góry. Kolejno korektor momentu obrotowego. Na zewnątrz 114, wewnątrz 52 mm i tutaj ponownie od 114 odejmujemy 9 mm, więc mamy 103 minus 52 równa się 51. Te 51 dzielimy na 2, to się równa 24,5 mm i tyle może przemieścić się bezpiecznie nasz pasek napędowy. Także mam nadzieję, że już wiecie dokładnie, o co chodzi w regulacji napędu CVT, jak to funkcjonuje, jak to działa i że gdy nawet podszlifujecie sobie te bieżnie pod rolki, gdy dacie większy wariator, to gdy z tym przesadzicie, to pasek napędowy będzie schodził już w to miejsce, gdzie nie ma go być i będą zaczynać się problemy. Także na razie.